Cześć, to Adam Games i gramy dzisiaj w Minecraft Extreme na wersji 1.14.4. Nie, zaraz, to jest 1.15, przepraszam bardzo. To są kordy jakieś podałem. I w dzisiejszym odcinku ja tutaj nie mam totalnie nic, jakby zawsze to ginąłem, bo nic ciekawego nie ma na tym serwerze, jakby nic nie mam. Większość graczy jest martwych, tu jest Ender, który jest i pokażę wam, jak wyglądają początki na Minecraft Extreme. Na początku przydatnym jest kit. Mam tylko kit gracz. Jest kit był początkowy, ale go już kiedyś zużyłem. I mam teraz klucz gracz. Tu to są skrzynie endu. Okej. Publiczna skrzynia, która jest pusta i ja szukam kit gracz. O. I co dostanę? Uwaga. Co? Dwa złote jabłka były. Dobra, mogą być sezonki jak dla mnie. Na początku może dacie jedzenie za sadzonki. Napiszę jeszcze raz. Dobra, idziemy. Sadzonka mi się nie wyżywię raczej. I tak, raczej tutaj mi się nie opłaca iść. Chyba, że typa zabiją, ale to wtedy pewnie mnie też. Więc tu się raczej iść nie opłaca, bo tu się jakieś prosy biją. Więc chodźmy tędy. Będę trochę, no po drodze stają sadzonki. W sumie to tyle, co będę robić. Raczej nie przeżyję, no bo wiecie, trzeba mieć lepsze itemki. Sadzonkami raczej ani się nie wyżywię, mogę je najwyżej postawić. Przez co będę lepszym grę człowiekiem wtedy. Dobra, tu mam jakiegoś typka, który dałem sadzonki i idziemy, jakby ja nie mam czasu, mam takich graczy. I teraz on chyba polas, więc no. On se polas, to narka napiszę. Chyba że coś odpisze, zobaczmy.
Androka. Jakby dobra. Fajny typek. Wrócił się. Więc wydałem mu dwie sadzonki, bo raczej mi się nie przydadzą i tak. Wiecie, no mogę gdzieś postawić, ale drewno najważniejsze. No w sumie mam właśnie sadzonki. To w sumie dałoby się przeżyć nawet. No w sumie. Ale dobra. Teraz to jest w sumie lepsze od muru, co nie? Bo taki mur jakby ja mam lagi, ale ten. To jest lepszy od muru, co nie? Tylko szkoda, że dirta nie ma nawet. Jak spada to rip. Hop. Hop. Mistrzem parkouru jestem. Tryk, myk, tryk, myk, tryk, myk, tryk. Tyk. Tyk, idziemy. Może Doknes przyjdzie i będzie na odcinku, byłoby fajnie, ale dobra. Więc jak widzicie, tu jest straszne są początki w tej grze. Widzę, że no, to była chyba pustynia. Nie wiem, może albo ktoś przyszedł z pustyni i zaczął tu robić, ale przynajmniej nie ma tu muru, co nie, bo mur jest gorszy. W murze są potwory, a tutaj normalnie się da grać. Ej, w sumie to jest lepsze niż 1.16.5, nawet woda już jest od razu. No w sumie racja, jak jest po prostu blisko jakaś rzeka, to raczej się zamurować już jej nie da. Chociaż na początku to widzieliście, jakie co tam było. No to w sumie racja, to wszystko da się zamurować, jak jest. Jak istnieje na początku spawna. Ouch, jeden serduszko. Traciłem. Dobra. Jakby ja mam lagi tutaj straszne. Ogólnie mam. W porównaniu z innymi serwerami to są dość małe, ale dobra. Spróbujemy coś tu ugrać po prostu. Ktoś wie, niech napisze kordy bazy, pewno. Nie wiem, jakby ktoś napisał kordy, to nie wiem, czy która będzie osoba głupsza. Ta, która podała prawdziwe kordy, czy ta osoba, która uwierzyła, że to są kordy bazy. No bo raczej, no dobra, prawdziwych kordów nikt nie poda, naprawdę. Przecież przyjdą tam i rozwalą. Lepiej gadać, rozmawiać przez Discord, co nie? Wtedy podać osobno i tylko ty będziesz wiedzieć, chociaż i tak pewnie ci zniszczy ta osoba, bo nie wolno nikomu ufać jakby. Więc no, taka jest prawda tego serwera. Raz komuś zaufasz, nie obejrzysz się tylko i już jesteś zabity. Ale dobra. Twoja baza jest jeszcze rozwalona, to jest najgorsze. Tyk. No ale raczej nikt na krzyku nie będzie podał żadnych kordów. Raz ja, na początku ja się na to nabierałem. Tyk.
Dobra. Pyk. Pyk, pyk, pyk. Dobra, dawać, daję. Dam radę, dam radę. Dam radę. Czyli tu na pewno była pustynia, no bo naprawdę jakby <laughs> sobie wyobrazicie, że jakiś typ przyszedł z zamków piasku i zaczął tak robić? No raczej nie. Więc tu była pustynia, można tak założyć. W sumie dobra, na pewno tu była pustynia, no nikt nie powie, że to gracz jakiś dał, zrobił. To jest sawanna biom. No ciekawe biomy. Nigdy tu nie byłem w ogóle. Na jakich kordach jesteś w ogóle? No nawet, nawet. Jakby chociaż 1.16.5 to jest takie ułatwienie, bo jak będziesz, masz 0 głodu, to stracisz tylko do 5 tych serc i już więcej nie. A tu już praktycznie no całe HP ci zejdzie. Jeśli nie masz VIP-a, to w łóżku się nie odrodzisz, więc to jest gorsze. No ale dobra, 7 minut 800 kratek, więc dobrze idziemy, czyli idziemy tak, na minutę, czyli biegniemy teraz z prędkością 6 km na godzinę, jakby ktoś nie wiedział. Bo tak działa matematyka. I już nie mamy sprinta. Na ziemi nie mamy. Dobra, ziemię mamy. I tu chyba posadzę pierwszą sadzonkę, ale pójdę dalej. Jakby tu był pszenica. Jezu, jak tu było pszenica. Dobra, tutaj posadzę pierwszą sadzonkę. Niech urosną drzewa po prostu. Drugą może trochę dalej. Mi się wydaje, że tam jest owca. Nie, to nie jest piasek. Dobra, idziemy, ale tu już jest w miarę normalny biom. To nie w miarę. To się nazywa w miarę. Jakby to był survival, uhuhu, co to by było? Trzeba zbierać tę trawę, bo ona może się przydać jakby do przetrwania. Nasionek jakby. Bo raczej nic ciekawego nie znajdziemy. I raczej umrę jeszcze na odcinku. Bo dobra, jakby trzeba przyznać, jakby jak to się na początku nie grało, to już się teraz nic nie zrobi. Naprawdę. Albo jak się wygra jedzenie. Co nie, to wtedy. Wtedy jeszcze się coś zrobi. Ale inaczej, no to nie wiem, jak ktoś sobie to wyobraża. No to co, że przejdzie przez pustynię całą 4000 kratek, żeby mieć normalne jedzenie, tak?
Przecież zawsze można cheatować. To też jakieś wyjście jest. Ale dobra. Więc idziemy. Tu jest jakieś góra. Do góry nie idę, bo nie wiem po co. Jakby ja liczę na to, że się zombiaki sypią. Dlaczego? Jedzenie. Po prostu. Musimy się żywić zgniłym mięsem. Jakby ja jestem zawodowym graczem w PvP, tak. Tak, nie kłamię. No, creeperem sobie dam radę łapką. Gorzej jak będą kilka zombiaków naraz. Bo ja już nie mam sprinta, co nie? Nie, albo szkielet. To z szkieletem już sobie nie poradzę na pewno. No, łapką go nie zabiję raczej. Więc jest dość słabo. Gdyby zamiast sadzonek w ogóle dostałbym te dwa złote jabłka, by było lepiej. Bo po co? Wiecie, jakby dostałem niby dwa złote jabłka, logicznie. Tak jak mi pokazywało. Ale no. W ogóle chyba to jest tak przemyślane z tymi sadzonkami, że po prostu stawiasz i czekasz, aż po prostu cię moby zabiją. Co nie, aż to urośnie i cię moby zabiją. Tak to miało chyba działać, ale czemu ja dostałem te dwóch złotych jabłek? Pokazywało mi złote jabłka. Dostałem 30 sekund. Chociaż dzięki temu pomogę innym graczom, bo będzie tu więcej drzewek. Bo raczej to nie będzie działało tak, że ktoś się rozwali je i ucieknie. Nie, na pewno. Już gracze nie są aż tacy głupi. Nie, niestety są. Pewnie pierwszy lepszy osoba rozwali. Bo, no, dobra, jakby chyba powinien po prostu więcej tego sadzić. Jakby ja jestem pomocny, więc pomogę innym graczom po prostu. Auć. Tak. W ogóle dość dużo FPS-ów mam. To nie, bo ten pisze mi 127 na 33, 2 na 28, na ten 150 nawet czasami. A za chwilę 0. Więc ja pomogę graczom i będę ja sadzać drzewko po prostu. Tam, gdzie idę. Bo zły gracz nie jestem. No chociaż jakbym znalazł bazę i tam by było jedzenie, to bym zabrał. To trzeba powiedzieć, jakby wprost. W ogóle dużo osób nie ma na serwie. Jest dużo VIP plusów, bo VIP plus to co do mnie w szpitale i... Dobra, się wystraszyłem. I ja byłem prawie pewien, że tu coś obok mnie przeleciało. Ale dobra, i ten po prostu... Co ja mówię? No, że też się odradza przy łóżku. Co nie? Więc to jest też fajne. Ale no.
Co ja mogę powiedzieć? Pustka. O, pochodnia. Pochodnia? Co tu świeci? Co jest? Czemu tu świeci? Jest jakaś pochodnia, czy nie? Czemu tu świeci? Ja nie widzę pochodni, czy jak? Nie wiem, czemu tu świeci. Rozumiecie co? Czemu tutaj świeci? Przecież tu światła nie powinno być. Dobra, nie rozumiem. To jest jakaś magia świecąca po prostu. Pierwszy O nie, moby się zaczęły respić. Tak bardzo. Dobra, trzeba go z łapki rozwalić. Jak będzie zgniłe mięso, to będzie fajnie. Najlepiej po dwa, bo wiecie, jakby... Dobra, trzeba go krytykami po prostu. Dobra, dostałem ile? Jedno. Szkielety mam na razie, powiem tak, gdzieś. Bo nie chcę się z nimi zadawać. Teraz trzeba szybko zużyć sprinta. Jakby na zombiaka da się przeżyć, to jest fajne. Tylko że raz mnie walnął. To jest taki minus. I minus jest taki, że same się szkielety zrespiły i zero zombiaka, jeden zombiak. Już sprinta nie mam. To nie, a głód jeszcze mam ile? 4 sekundy, czyli chyba raczej mi więcej nie zabierze. I zwiększyłem o pół paska, więc no. Albo nie, o jeden pas, o jeden ten pasek, więc widzicie. To jest 1000 IQ. Jedzenie z mięsa. Chociaż hapa się nie odregenerowało, to jest taki minus. Dobra, więc zagraj. Tik, tik, tik. Tak, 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 tak. Dobra. W sumie skakać się nie opłaca. Creeper, creepcie, creepcie. Nie, nie, serio, bo dostanę laga. Jak podchodzę do creepera, to dostaję laga. A ten creeper jest trochę przede mnie. To jest taki... Ten... Nie wiem, możesz wybuchnąć od razu? Czy jak? Nie będzie schodzenie z góry. O nie, lagi, lagi, lagi. Po creepcie goni, creepcie goni, creepcie goni, creepcie goni. Uciekam przed creepciem? Tak, uciekam. Więc na jakich kordach jestem? Bo już jest 15 minut filmu. Ej, no nawet nieźle. Zagapiłem się. Ale widzicie, da się tu jakoś dojść, ale 2000 kratek od spawna i to dalej nic nie ma. Ale zobaczmy, ile uda mi się przetrwać po prostu.
To nie, to jest pytanie. Bo raczej nikogo w zasięgu nie ma właśnie. Chociaż zawsze warto sprawdzić. Ale no, raczej nikogo nie będzie na serwie. Przy mnie przynajmniej. Zgaduję, że jakby tylko jakieś 5 graczy jest na tym. Na powierzchni. Nie na spawnie w sensie. Bo kto by był naprawdę... Nie da przetrwać. Drzewa są w odległości jakieś 1000 kratek. No teraz już nie pewnie. Teraz są w odległości 700 dzięki mnie. Tu nawet nasionek nie ma. Ale przetrwam. Jakby będzie 10 łapek w górę, to będzie następny odcinek z tego. Tak nie powiem, że od razu. Ale będzie dość szybko. Postaram się nagrać. Przynajmniej. No ale komu by się coś takiego podobało, naprawdę. Jakby nagrywam to, bo nie mam pomysłu. Ale myślę, że to nawet fajny pomysł. Bo nigdy jeszcze nie pokazałem tak strasznie mało FPS. Dobra. Jeszcze nigdy nie pokazywałem takiego czegoś. No i zobaczymy, czy się spodoba, czy nie. Po prostu jak się nie spodoba, to trudno. Ale chodźmy na jakieś kordy do przodu. Idę na plusowe, to po raz pierwszy, bo ja zwykle jestem na minusowych kordach. A jakby byłby odcinek z 1.14.4 serwera, ale tam jest pułapka na graczy. Mianowicie ta pułapka polega na tym, że jest dziura ze zwierzętami. Ja tam do niej wpadłem, bo myślałam, że jest tam wyjście, bo się tylko wydawało tylko. Tych zwierząt się tam nie da bić i nie utknąłem, nie da się nic zrobić. Więc no, po prostu to jest tylko pułapka na graczy, żeby gracze nie mogli wydostać się. No i to jest kolejna góra. Nic poradzę. No, jeden zombiak był. Zero drewna. Ja już posadzę jedną sadzonkę, wiadomo, musi być. Nawet trawy jednej nie ma. Rozumiecie? Nawet jednej trawy. Według mnie trawa powinna się respić. Jakby, że wiecie, trzeba po prostu, że trawa sama z siebie wyrasta, a nie, że tylko na początku już więcej trawy nie będzie. Nie mówię o tej trawie, tylko wiecie, o tych, gdzie mogą nasionka wypadnąć. Jezu, jak po piasku chodzę, to jakbym słyszał ten, że ktoś idzie za mną. Nie, to jest jakby, nie jestem pewien, czy to było gdzieś na początku świata, to były farmy, co nie? One zostały zniszczone po prostu. I podobno za niedługo tu są farmy. Skąd oni mieli motyki? Skąd się pytam? I pewnie na początku... Teraz co ja mówię? Nie wiem, o czym ja mówię. O czym ja mówię? Jakby nie słuchałem chyba siebie.
A, wiem, bo słyszałem, że ma być nowa ten Minecraft 1.17. Nie, jakby nie mówię, że jeszcze nie ma 1.17. Jest, tylko że na tym serwie ma być niedługo 1.17. I jestem ciekaw. Tylko to było świątynia. Jezu, co oni z nią zrobili? W ogóle nie zauważyłem tego, jak ona brzydka jest. I jakby będzie tam, nie wiem, co się stanie jakby z 1.17. Czy zostanie usunięte, czy będzie 4 Minecraft Extreme? Jak oni to zrobią? Czy będzie 18 serwerów? Na przykład takie 18 serwerów. 1, tak, 1, 17, 1, 18, nie wiem. Chyba będą usuwać niektóre. Po prostu. I fajne to. To jest pierwsza rzecz, jaka mi się spodobała w tym świecie. Że tak ktoś ładnie zbudował. Dobra. Idziemy dalej. <gasps> Drewno! Drewno! Dobra, trzeba trochę drewna pozbierać. O. To są w sumie deski i to zgaduję, że pewnie jeśli to będą puste, to coś załam. To nie jest normalne drewno. To jest więcej tego normalnego drewna. 3. Na pewno jest więcej. Na pewno, jestem pewien, że ta osoba, która to robiła, była pro, który się budował drewnem. Nie, nie budował się drewnem, było tylko na początku. W którą stronę powinienem iść? No, chyba w tą. Co nie? Jakby już tysięczna kratka. Myślę, że na tym możemy zakończyć ten ekstremalny survival. To jest taki, szczerze, jest serwer jeden, z tego co słyszałem. I też widziałem. To jest taki serwer bardzo stary, to jest najstarszy serwer Minecraft. I tam jest survival i tam praktycznie się nie da przeżyć. A to więc to jest... I tam się raczej na 3000 kratce... No na pewno, może lepiej świat wygląda. Nie, pewnie wygląda tak jak na początku tego survivalu. Więc na pewno tam by było trudniej. I tam nie ma spawna. Bo jeszcze coś takiego nie wymyślili. Więc zakończmy przy tym może zniszczonym portalu odcinek. Jeśli odcinek się spodobał, zostaw łapkę w górę. Zaraz, jeszcze to, nie, to musi powiedzieć w idealnym momencie, co nie? Jakby nie może być. Ok. I teraz zróbmy to. Jeśli odcinek się spodobał, zostaw łapkę w górę i subskrypcję. Tu był Adam Games. No i ale w ogóle zobaczcie, zostaliśmy na prawie 3000 kratek. I jeszcze trochę jedzenia mi zostało. I mam 16 sekund, więc damy radę. Cześć. I jeszcze zanim skończymy, szybko, na szybko. Tutaj posadzę sadzonkę. I ona będzie rosła. I ja tu poczekam.
I może jak urośnie, to będzie kolejny odcinek. Zobacz. Ja z wami się żegnam. Bo Games, no i cześć, pa, pa.